Tutaj, proszę państwa, pan Marcinek.
Siemaneczko, z tej strony Marcin, a kolega Wiktora, małpa Wiktor dwa dwa tysiące piętnaście. Wiadomo, suba z dzwonem, komentarz, łapencję i udostępnianie. I wszystko dawajcie. Nie zwykłego suba, tylko suba z dzwonem. Dla tego pana. E, nie wiem jakiego pana. Dobra, <laughs> ty, który ty tam to oglądasz, dawaj mu suba, łapencję, komentarz i udostępnianie. I teraz zapraszam do odcinka. Panie kamerzysta, przesuń tamtą kamerę na tą. Nie tu, na, na, na to. I, o, i wam pokażę, jak robić bottle flipy. Leci się koksem.
Trochę mu nie wyszło. Jeszcze, jeszcze jedna szansa, dawaj. Dawajcie. No dajcie łapeczkę w górę, żeby mu się udało.
No, tym, tym większa łapka,
Trzy sekundy, jak, jak zostawicie łapkę, lajka pod tym filmem, trzy sekundy, to mu się uda.
to mi się uda.
Raz, dwa, trzy.
No widać, że nie zostawiliście.
I teraz zobaczymy, czy zostawiliście. Ło!
Zostawiliście, ale odklikliście.
No, musi...
Jakbyście zostawili, to by się udało. Jeszcze raz.
Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Daliście? Nie daliście.
I czekaj. I jeszcze raz. No, mieliście łapencję, ale odkliście.
No dajcie łapencję.
Dobra.
Dajcie lajka.
Wybierajcie. Ta strona. Jeżeli dacie łapencję, kolejny odcinek nagra ze mną. Jeżeli nie dacie łapencji, to już nie będę. Musi być przynajmniej dziesięć lajków, żebym pojawił się na kolejnym odcinku. I oto właśnie z tą butelką. Dawajcie łapencję.
Proszę, dajcie łapkę w górę. Tam, tamtą stronę.
Moi widzowie świata. Patrzcie na to jeszcze. Na to, że was tak lubię.
Deszcz pada.
Patrzcie.
Uciekać!
O! Uciekajcie!
Run, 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 run.
Fala! Nara!